Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak zainstalować MetaMask i wytłumaczę, które rzeczy podczas instalacji są najważniejsze, na które należy zwrócić uwagę. A więc zaczynajmy. MetaMask to jest aplikacja, która umożliwia nam interakcję m.in. z dAppsami czy z giełdami kryptowalut, które są zdecentralizowane, także jest ona bardzo przydatna i jednocześnie jest bardzo bezpieczna. MetaMask możemy używać zarówno w Brave, jak i w Chromie, czyli jeśli korzystacie na przykład z Chroma, ja tutaj pokażę właśnie, jak na Chromie znaleźć MetaMask i go zainstalować. Możemy po pierwsze albo przejść na Google i wpisać MetaMask, no i następnie znajduje nam tutaj w Chrome Google Store, klikamy sobie w MetaMask, no i w tym momencie sklep został już otworzony i możemy tutaj kliknąć dodaj do Chrome w prawym górnym rogu i w tym momencie mamy tutaj informację, co to rozszerzenie może robić, co ten plugin może robić. Jeśli chcemy dodać, klikamy Add Extension, czyli dodaj rozszerzenie. No i w tym momencie MetaMask jest już instalowany. Może to oczywiście potrwać kilkanaście sekund. No i kiedy już zostanie zainstalowany, tutaj w prawym górnym rogu zobaczymy właśnie taką oto ikonkę, to jest właśnie logo MetaMask. Od razu otworzy nam się stronka, taka jak tutaj widzimy, która umożliwi nam stworzenie naszego własnego konta, dzięki czemu będziemy mogli się właśnie łączyć z Ethereum i zdecentralizowaną siecią, czyli na przykład z dAppsami. Wystarczy tutaj kliknąć Get Started, czyli zaczynamy. No i tutaj mamy dwie możliwości. Możemy albo zaimportować już nasz portfel, jeśli wcześniej mamy stworzony portfel w MetaMask na przykład, albo z prawej strony możemy utworzyć nowy portfel. Czyli dla większości z Was będzie to zapewne nowy portfel, więc klikamy tutaj Create a Wallet, czyli stwórz portfel. W tym momencie MetaMask spyta się nas, czy może anonimowo zbierać o nas dane, o naszej aktywności. Ja tutaj wybieram nie, aczkolwiek ta decyzja zależy od Was. Kolejny krok to będzie stworzenie naszego hasła do konta MetaMask. Należy pamiętać, że wszystko, co tutaj tworzymy, zarówno hasło, jak i w przyszłości, w kolejnych krokach będzie to seed phrase, należy to gdzieś zapisać w bezpiecznym miejscu, ponieważ jeśli stracimy do tego dostęp, nikt nam nie pomoże tego odzyskać, czyli pamiętajcie, aby te wszystkie rzeczy w bezpiecznym miejscu zapisać albo zapamiętać. A więc tak, tutaj wpisujemy hasło, minimum oczywiście 8 znaków. Polecam oczywiście hasło wpisać jak najdłuższe, ja tutaj w celach testowych tylko 8-znakowe wpisuję i następnie po wpisaniu hasła i potwierdzeniu klikamy tutaj zaznacz, że przeczytaliśmy i zgadzamy się na Terms of Use i następnie klikamy utwórz. W tym momencie nasze konto jest już utworzone No i tutaj w tym miejscu, tutaj to, co jest właśnie ukryte, to jest nasza Secret Backup Phrase. Oznacza to, że znając tą frazę, możemy uzyskać dostęp do naszego portfelu. Na przykład jeśli zepsuł nam się komputer, mamy tą frazę zapisaną, logujemy się z innego komputera, wpisujemy tą frazę, mamy dostęp do naszych środków. Czyli bardzo ważną rzeczą tutaj jest to, aby tą frazę kluczową zapisać. Jeśli tutaj klikniemy, to ją zobaczymy. Tak jak widzicie tutaj, fraza ta jest pokazana, możemy ją sobie zapisać, skopiować w bezpieczne miejsce, albo na przykład wydrukować, ukryć gdzieś w sejfie czy coś takiego, albo możemy ją także oczywiście zapamiętać. Tutaj jeszcze po prawej stronie jest taka informacja, że najlepiej i najbezpieczniej jest tą frazę tutaj kluczową zapisać w dwóch lub trzech różnych miejscach, na wypadek gdyby jedna z nich czy dwa z nich zostały zagubione, to zawsze pozostaje ta trzecia lokalizacja, w której tą frazę mamy i możemy dzięki temu odzyskać nasz portfel i nasze środki, które się na tym portfelu znajdują. Oczywiście możemy także tutaj kliknąć w tą oto opcję i w tym momencie nasza fraza kluczowa zostanie także pobrana. Jak tutaj widzimy, zostaje ona pobrana. Czyli możemy albo ją zapamiętać, pobrać, którykolwiek z tych sposobów wybierzecie. Pamiętajcie, aby trzymać tą frazę kluczową w bardzo bezpiecznym miejscu, ponieważ bez niej tracicie dostęp do waszych środków i do waszego portfela. No i kiedy już tutaj wszystko mamy zapamiętane, fraza kluczowa jest zapisana, klikamy Next. I tutaj zostaniemy poproszeni o to, aby zweryfikować, czy na pewno tą frazę kluczową zapisaliśmy. Tutaj musimy tą frazę kluczową właśnie w odpowiedniej kolejności wpisać. No ja tutaj tą frazę kluczową mam zapisaną w notatniku, więc ją po prostu tutaj będę kopiował po kolei. Tank have upgrade. Oczywiście to jest tylko konto testowe, na nim niczego nigdy nie będę przechowywał, ponieważ każda osoba, która zna frazę kluczową, jest w stanie uzyskać dostęp do tego portfela. W tym momencie, kiedy już wciśniemy te słowa kluczowe w odpowiedniej kolejności, klikamy Confirm i otrzymujemy informację, że nasz portfel MetaMask jest już stworzony. Tutaj jeszcze mamy ponownie przypomnienie, aby naszą frazę kluczową zapisać w różnych bezpiecznych miejscach, ponieważ kiedy ją zgubimy, tracimy dostęp do naszego portfela i naszych środków. I kilka innych porad, między innymi to, aby nigdy nikomu nie pokazywać tej naszej frazy kluczowej, ponieważ taka osoba, która tą frazę kluczową zobaczy, będzie w stanie dostać dostęp do naszego portfela i na przykład ukraść nasze środki. Czyli pamiętajcie, żeby tą frazę kluczową trzymać w bezpiecznym miejscu, nikomu jej nie pokazywać, nigdy, kiedy ktokolwiek pyta o tą frazę kluczową, tej frazy nie podawać. I jeśli na przykład zgubiliśmy naszą frazę kluczową, ale nadal mamy dostęp do naszego portfela, możemy w bardzo prosty sposób pójść na przykład do ustawień i na przykład bezpieczeństwo i tamtą frazę kluczową jeszcze raz zapisać, aby nie utracić dostępu do naszego portfela. Tutaj, kiedy już wszystko przeczytaliśmy, klikamy All Done i w tym momencie nasz portfel MetaMask został już utworzony, jak tutaj widzimy, i w tym portfelu możemy przechowywać nie tylko Ethereum, ale także inne tokeny. Czyli jak tutaj klikniemy na przykład Add Token, Możemy tutaj albo dodać custom token, czyli wystarczy tutaj wpisać adres kontraktu. Nie będę tutaj może teraz tego tłumaczył, w przyszłości nakręcę o tym odcinek. A tutaj możemy na przykład dodać dowolny inny token. Dajmy na to KNC, czyli Kyber Network. Wystarczy na niego kliknąć. Następnie klikamy Next. No i w tym momencie nasz token jest już dodawany, klikamy Add Token. I w tym momencie tutaj na liście będziemy mieli saldo nie tylko Ethereum, ale także KNC, oczywiście jeśli jakieś KNC posiadamy na naszym portfelu. No i teraz tak, tutaj mamy ten nasz portfel już utworzony i kilka ważnych rzeczy. Tutaj u góry, w tym oto miejscu, jak tutaj klikniemy, to kopiuje się adres publiczny naszego konta. Czyli adres publiczny, może go wkleić tutaj u góry, tak żeby Wam pokazać. Tak wygląda właśnie adres publiczny naszego konta. No i oczywiście osoby, które chciałyby przesłać kryptowaluty na przykład do nas, to w tym momencie musiałyby wpisać ten oto adres. No i ten adres jest dostępny w tym oto właśnie miejscu. Jeśli my chcemy wysłać kryptowaluty, to klikamy tutaj na przykład Send. Jeśli chcemy wysłać Ethereum, jak chcemy wysłać inną kryptowalutę, to na nią klikamy. W tym momencie otwiera się menu tej innej kryptowaluty, klikamy Send, wpisujemy tutaj, do kogo chcemy te kryptowaluty wysłać. Ja tutaj wpisałem mój własny adres. Następnie tutaj w tym oto miejscu możemy wpisać, ile tych kryptowalut chcemy wysłać, na przykład 55 czy inaczej, dowolną inną ilość. Tutaj wybieramy, jaki koszt transakcji. W tym momencie koszt transakcji to około dolar, ponieważ są to kryptowaluty oparte na Ethereum, a sieć jest nieco zapchana w tym momencie. No i oczywiście po zakończeniu klikamy sobie Send. Jeśli chcemy poznać szczegóły naszego konta, możemy tutaj kliknąć w trzy kropeczki, Account Details. No i w tym momencie mamy tutaj kod QR z naszym publicznym adresem, na który można wysyłać kryptowaluty do nas. Mamy tutaj także adres poniżej. Możemy także wyeksportować nasz klucz prywatny, czyli fraza kluczowa to nie jest jedyny sposób, aby zapisać nasze konto. Możemy także zapisać nasz klucz prywatny tego konta. Możemy tutaj u góry także zmienić nazwę tego konta, czyli ja tutaj nazwę testowe na przykład. Potwierdzamy i już nasze konto jest nazwane jako testowe. Ponieważ w MetaMask możemy dodać wiele różnych kont. Aby dodać kolejne konta w MetaMask, możemy tutaj kliknąć w prawym górnym rogu. No i następnie tutaj mamy utwórz nowe konto, albo możemy zaimportować konto. Czyli jak mamy konto na przykład stworzone w MyEtherWallet, możemy tutaj kliknąć Import Account i w tym momencie, jak tutaj wpiszemy nasz klucz prywatny, to to konto zostanie zaimportowane do MetaMask i będzie tutaj widoczne, jak tutaj klikniemy na liście kont. Ponownie, jeśli chcemy stworzyć konto, klikamy tutaj Create Account i w tym momencie możemy stworzyć drugie konto. Możemy je nazwać dowolnie, na przykład account 2 albo dowolna inna nazwa. Ja je nazwę testowe 2, klikam Create.
I już testowe 2 jest utworzone i adres publiczny jest inny. Czyli jak widzicie, w MetaMask możemy mieć dużo różnych kont, czyli możemy na przykład na jednym koncie przetrzymywać część kryptowalut, na innym drugą część. Albo na przykład różne giełdy mieć jakby podpięte do różnych kont i tak dalej, i tak dalej. Wszystko zależy od nas. Jeśli nie pamiętamy frazy kluczowej, przechodzimy do Settings i tutaj w Settings z lewej strony wybieramy Security i tutaj mamy opcję Reveal Seed Words, czyli tą naszą frazę kluczową. Musimy wpisać hasło, które podaliśmy, tak aby się upewnić, że to właśnie my. Klikamy Next. W tym momencie nasza fraza kluczowa jest już tutaj pokazana i możemy ją na przykład zapisać albo skopiować ponownie. Czyli pamiętajcie, że jeśli nadal macie dostęp do waszego konta MetaMask, możecie tą frazę kluczową jeszcze zapisać. No i teraz jeszcze Wam pokażę, jak się połączyć z MetaMask w momencie, kiedy już zamknęliśmy przeglądarkę, na przykład następnego dnia ją uruchomiliśmy. W tym momencie jesteśmy oczywiście z MetaMask wylogowani. I aby się zalogować, klikamy tutaj w tą oto ikonkę lisa. W tym momencie otwiera nam się MetaMask i spyta się nas o hasło. Czyli tutaj wystarczy wpisać nasze hasło. Należy to hasło oczywiście pamiętać, bo bez tego się do naszego konta nie dostaniemy. Klikamy Unlock i w tym momencie jesteśmy już połączeni z naszym kontem i tutaj możemy oczywiście przełączać się między kontami i korzystać z MetaMask. A więc na dziś to było na tyle. W ten właśnie oto sposób możemy zainstalować i skonfigurować nasze konto MetaMask. No i na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.